Hello, piątka! Co słychać?
Witam Was Gabrysia.
I Piotrek. Zaczynamy!
Zaczynamy!
Halo, kochani! Zapraszamy Was na szybkie zestawienie wydarzeń z ubiegłego miesiąca.
A był to miesiąc, gdzie dużo się działo.
I pamiętajcie, jak stare porzekadło mówi, kiedy jesień ciepło trzyma.
Zwykle mroźna bywa zima. 1 listopada Szkolne Koło Wolontariatu Piątka na Piątkę wzięło udział w kweście na cmentarzu pod hasłem Ratujemy zabytki naszych nekropolii.
11 listopada uroczysta akademia z okazji 104. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Narodowe Święto Niepodległości ma nam przypomnieć, że wolność raz zdobyta i niepodległość raz osiągnięta nie są dane na zawsze, lecz należy wciąż dbać o te wartości i stale je pielęgnować. Akademia została przygotowana przez panią Ewę Aleksanderek, Ewę Kępę oraz panią Justynę Filipczak-Morawską.
20 listopada, Międzynarodowy Dzień Praw Dziecka, rocznica uchwalenia Konwencji o prawach dziecka. Jest to moment, w którym uwaga wszystkich kierowana jest na dzieci i ich prawa.
Również uczniowie naszej społeczności uczcili tą datę, przypominając, że prawa dziecka są ważne.
W tym dniu swoją obecnością zaszczycił nas pan Rzecznik Praw Dziecka Mikołaj Pawlak. 22 listopada odbyło się uroczyste ślubowanie pierwszoklasistów. W tym roku składali je uczniowie dwóch pierwszych klas pod opieką pani Urszuli Jasińskiej i pani Iwony Strzelczyk.
Uczniowie klas pierwszych zostali przyjęci w poczet uczniów Szkoły Podstawowej nr 5. Nowym uczniom życzymy sukcesów, radości podczas nauki i odkrywania tajników wiedzy.
25 listopada obchodzimy Światowy Dzień Pluszowego Misia. Każdy uczeń, jak corocznie, mógł przynieść ulubionego misia do szkoły.
To właśnie wasze pluszaki były bohaterami tego dnia.
A właśnie, jak miał na imię twój ulubiony pluszak?
Ja miałem tylko samochody i dinozaury.
W naszej szkole odbyły się Andrzejki. Były wspaniałą okazją do dobrej zabawy.
A co tobie przypowiedział los?
A to już moja słodka tajemnica. Czas na reakcję!
Czas na reakcję! Szkoła pamięta. W ramach akcji nasi uczniowie udali się na cmentarz, gdzie w ciszy, zadumie i skupieniu zapalili znicze na narodowych mogiłach i grobach nauczycieli naszej placówki.
Z okazji obchodzonego w listopadzie Święta Niepodległości społeczność naszej szkoły włączyła się po raz kolejny w akcję Szkoła do Hymnu. No dobra, Piotrek, teraz przyznaj się, jak tam z twoimi uwagami?
No, same pozytywne.
No właśnie, SP5 po raz pierwszy przyłączyła się do akcji Szkoła z pozytywną uwagą. A teraz kartka z kalendarza. 28 października klasy 5 i 6 pojechały na wycieczkę do Torunia. 26 uczniowie klas czwartych zwiedzili zakątki ziemi tomaszowskiej.
Mamy to! Nasza szkoła pozyskała fundusze.
Na ściankę taktylną z logiem naszej szkoły ścianka będzie miała zastosowanie podczas wszystkich wydarzeń w ciągu roku szkolnego.
Oraz, uwaga, podczas nagrywania Hello Piątka.
Po stopniach do wiedzy.
Pozyskaliśmy fundusze na naklejki zdobiące nasze schody.
Drogie koleżanki, miło nam jest Was poinformować, że w naszych toaletach pojawiły się różowe skrzyneczki.
My już rozpoczęliśmy przygotowania do świąt. Pierniki upieczone i zjedzone.
Na zakończenie programu zapraszamy Was na specjalne wydanie prognozy pogody.
Halo, halo, Szymon, słyszysz nas?
Halo, halo, dziękuję. Dzień dobry i witam serdecznie. Drodzy Państwo, w pogodzie nic dobrego. Chyba jedynie tylko to, że możemy się spotkać i z niej pożartować.
Z nad Atlantyku i pokoju nauczycielskiego w naszym kierunku mkną coraz to nowsze i chłodniejsze fronty atmosferyczne, którym towarzyszyć będą szczegółowe weryfikacje wiedzy. Do 12 grudnia poinformują nas o przewidywanych śródrocznych ocenach niedostatecznych. Samorząd uczniowski poinformował, że miejscami prognozowane są także burze z gradem. W przejrzeniu proponowanych ocen przez rodziców może wystąpić lokalnie grad. W klasach 1-3 prognozowane przejaśnienia. W najbliższych dniach będzie nam towarzyszyć dość wysokie ciśnienie. Ale pamiętajcie, koleżanki i koledzy, po burzy zawsze wychodzi słońce. Wielkimi krokami zbliżają się święta, a więc upragnione ferie przed nami. Dziękuję, oddaję głos do studia.
A teraz czas na sport.
Uczniowie naszej szkoły.
To właśnie wasi milusińscy. To właśnie wasze plusa. O kurde.